Filtry kasetowe to kolejny rodzaj filtrów, który zdecydowanie należy poznać w branży filtracyjnej. Składa się on głównie z medium filtracyjnego, które jest w charakterystyczny sposób plisowane. Plisowania te powodują, że efektywna powierzchnia filtracyjna jest znacznie większa niż w przypadku całkowicie płaskiego obszaru. Warto dodać, że zarówno montaż, jak i demontaż oraz wymiana takiego filtra jest zazwyczaj bardzo prosta, a ich trwałość bardzo wysoka. Filtry kasetowe stosowane są na poziomie wstępnej i dokładnej filtracji powietrza w zależności od zastosowanego wkładu filtracyjnego. Wychodząc naprzeciw wymaganiom naszych klientów, proponujemy jako wkład filtra kasetowego plisowaną włókninę syntetyczną wzmocnioną metalową siatką, włókninę termoutwardzalną, wkład minipleat, włókninę syntetyczną ułożoną na płasko, dwu- lub jednostronnie wzmocnioną metalową siatką, włókninę paintstop oraz duststop. W naszej ofercie znajdują się filtry kasetowe w ramach ze stali ocynkowanej, w ramach z tworzywa sztucznego oraz w ramach z kartonu. Dziękuję.